Dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w czytaniach na miesiąc sierpień. Widzicie, jakimi kartami będą robione te czytania. Wszystkim zodiakalnym lwom chciałam przy tej okazji złożyć najserdeczniejsze życzenia urodzinowe, życząc spełnienia w każdej sferze życia. Wszystkiego dobrego. Dzień dobry. Witam wszystkie zodiakalne skorpiony. Zaczynamy czytanie na miesiąc sierpień dla Was. Ciekawe, czy już byliście na wakacjach, czy dopiero będziecie jechać? Czy udało Wam się gdziekolwiek być na wakacjach w tych trudnych czasach? Czy choć troszkę odpoczęliście? Dobrze. Karta, z którą, energia, z którą wchodzicie, to jest mak. Może tak weźmiemy. Co idzie naprzeciw? As kielichów. W Waszej świadomości paź buław. Podstawą jest karta świata. Do przyszłości odchodzi paź mieczy. Przychodzi dwójka buław. Wasze nastawienie to król mieczy. Otoczenie szóstka buław. Nadzieje, obawy, głupiec i kończycie asem denarów. Pod spodem mamy kartę papieża, czyli jakichś przekonań, wiary, zasad. Coś będzie ważne, małżeństwa. Coś z tych rzeczy będzie ważne dla Was. Zaczynacie kartą maga, przykrytą do tego jeszcze jako energią przychodzącą asem kielichów. Jesteście pełni wiary w to, że cały świat do Was należy. Jest tu ewidentnie nowy początek.
Podstawę stanowi karta świata. Coś udało się Wam zakończyć i to zakończyć z sukcesem, bo świat to jest, słuchajcie, szczęśliwy koniec danego wydarzenia czy danej sprawy. Jest to zwieńczenie dzieła, ale zwieńczenie zakończone sukcesem. Jest to też radość i szczęście z ukończenia czegoś, dopięcie celu, więc coś Wam się na pewno udało. Udało domknąć, zamknąć z wielkim zadowoleniem. I od razu widać coś nowego przy Was. Coś lub ktoś. Macie... Mag zwiastuje nowy początek, as kielichów zwiastuje nowy początek. Paź buław mówi o nowym działaniu, o nowych pomysłach, o czymś nowym, tak? O takiej ciekawości, o, o, o początku. I as denarów na zakończenie. Jeszcze jest tutaj, zobaczcie, nadziei i obawy jest głupiec, który też mówi o nowym początku. Tak jesteście skupieni na czymś nowym, czy to jest nowa praca, czy to jest nowy projekt, czy to jest, nie wiem, nowy związek, że jesteście przepełnieni tą energią nowości. Odchodzi energia pazia mieczy, więc ja myślę, że w to nowe możecie wchodzić bardzo spokojnie, ponieważ paź mieczy to taki młody człowiek, który bardzo jest ciekawy świata. On, jeśli znajdzie jakiekolwiek trudności w tym dążeniu do celu, to on Tak będzie szukał wiedzy, dotąd będzie szukał wiedzy, dokąd nie rozwiąże tego problemu. On jest bardzo dociekliwy. On jest bardzo otwarty na nowe pomysły. On ma bardzo lotny umysł. To jest człowiek, który ma bardzo dużo, wiecie, nowych pomysłów też. I to jest też wymiana informacji. Ciągle jest u Was tutaj ta nowość. Jedyne, co jest, co przychodzi do Was, to jest dwójka buław. A dwójka buław mówi o konieczności wyboru, mówi o współpracy, mówi o partnerstwie. Więc być może wchodząc w to nowe, trzeba się będzie zastanowić dobrze, z kim w to nowe chcę wchodzić, kogo chcę wziąć ze sobą w to nowe do współpracy. Wiecie, dwójka buław to jest też podzielona energia na, na dwie rzeczy, dwie sprawy, więc może tu są też, może jest możliwość pracowania na podjęcia się dwóch prac, tak? Dwóch projektów. Może to jest możliwość studiowania dwóch kierunków. Jest tutaj pewien lęk przed nieznanym i konieczność połączenia pewnych przeciwności, tak? Ale no, no są jakieś takie wewnętrzne wahania, ale tak jak mówię, jest to karta współpracy i partnerstwa, więc jeśli dobrze dokonacie wyboru, wszystko powinno się udać. Myślę, że nawet na pewno, ponieważ wasze nastawienie to jest energia Króla Mieczy. A Król Mieczy nie da się zaprowadzić na manowce. To jest ktoś, kto potrafi bardzo racjonalnie myśleć, ktoś, kto ma w sobie bardzo dużo asertywności, kto jest opanowany, kto ma kontrolę nad swoimi emocjami. To jest bardzo silna osobowość, słuchajcie.
Więc y, myślę, że wybory, które tutaj stoją przed Wami, będą rozwiązane y, bez y, problemu. Tym bardziej, że to, co idzie do Was, energia, która się ciśnie do Was z zewnątrz, to jest uznanie, to jest sukces, to jest zadowolenie, to jest y, pozytywne, to są jakieś dobre nowiny, tak? Pokonanie przeszkód. Takie mm, szczęśliwy powrót czasami do domu, jak to się mówi, czyli e, <laughs> jeśli ktoś e, z Was, nie wiem, e, no miał problemy z partnerem, to jest jakby odzyskanie partnera, tak? Powrót do tego, co, co było. To jest w szóstce buław jest wygrana pod każdą, w każdej sprawie. Tutaj cel zostaje osiągnięty. Tu nie ma wątpliwości, są zbierane owoce naszej ciężkiej, naszej ciężkiej pracy i to bardzo dobre owoce. Tu jest też, słuchajcie, duma z osiągniętego sukcesu. Jeśli bym miała mówić do choćby jednej osoby, to widzę tu jak gdyby zaczynanie nowej drogi życia w postaci małżeństwa i, i to takiego formalnego małżeństwa przy tym królu mieczy. Bo małżeństwo, wiecie, hmm, czemu powiedziałam formalnego? Bo to dla mnie jakby był ślub konkordatowy, tak? I urzędnik państwowy, i, i władza duchowa. Ale równie dobrze może to być po prostu wspólne zamieszkanie razem i zaczęcie nowego życia. Dla niektórych z Was tutaj aż być może to są dzieci, które się urodziły lub które się lada moment urodzą. Mnóstwo jest tu nowej, świeżej, radosnej, e, szczęśliwej energii. Zobaczmy, co tam karty inspiracji jeszcze chcą Wam powiedzieć.
No i do tego jeszcze zobaczcie. Miłość. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą wiodącą ku lepszemu. No nic dodać, nic ująć. Wszystkiego dobrego, drogie skorpiony. Niech Wam się dzieje i darzy. Pa, pa.